Cześć, jesteśmy dzisiaj w salonie 3city w Gdańsku. Dealer motocykli Suzuki, Indian, KTM, a także innych marek, także polecam zajrzeć w to miejsce. Dzisiaj odbieram kilka miesięcy po premierze motocykl Suzuki V-Strom 800D. Sam miałem dwie 650 z pierwszej generacji, jedna była z roku 2004, jedna z roku 2009. Miło te motocykle wspominam, przejeździłem na nich jakieś 50 tysięcy kilometrów. No i jak to japoński motocykl, może bez fajerwerków, ale zawiózł wszędzie, i w offroadzie, i na szosie. Porównamy dzisiaj go z tym motocyklem? Nie, to chyba nie ma sensu, bo dzieli te motocykle jakieś 20 lat. Bardziej porównam ten motocykl z Trampkiem 750, którym jeździłem, a także całą klasą średniaków, BM-ką 800, Tigerem 800, także motocyklami, którymi jeździłem. Wsiadamy za chwilkę na Suzę i ruszamy w Kaszuby powinklować, poszutrować. Przetestujemy dla Was kolejne wydanie Suzuki. Do zobaczenia na trasie. Okej, no i mamy przystanek po jakichś 2-3 godzinkach, no bliżej 3 godzin jazdy w różnych warunkach. Mamy przerwę, żeby podsumować i powiedzieć parę słów o tym motocyklu. Trasa, jaką jechaliśmy, no był to odcinek, musieliśmy z Trójmiasta wyrwać się na Kaszuby, czyli były korki, były miasto, tam fajnie poręcznie motocykl się zachowywał. Potem były odcinki asfaltowe, kręte asfalty tutaj na Kaszubach, równe, wyboiste, także cała różnorodność winkli. No i były odcinki szutrowe, gdzieś tam przeciskałem się też pomiędzy jakąś dróżką, pomiędzy kukurydzą, po jakimś tam trawiastym odcinku leśnej, polnej drogi. No i właściwie taki motocykl przygodowy w takich warunkach powinien dobrze się odnajdywać. Czy się odnajdywał? To za chwileczkę Wam o tym opowiem. Ale zanim jakiś taki bardziej szczegółowy opis tego motocykla, to chcę powiedzieć, jak te układy w motocyklu pracują. Hamulcowy, układ zawieszenia, układ kierowniczy, silnik, co o tym motocyklu można tutaj Po tej no, krótkiej 100-kilometrowej jeździe w rękach powiedzmy doświadczonego motocyklisty, tak, bo tych motocykli w mojej karierze już się sporo przewinęło. Były też dwa V-Stromy 650, jeden z rocznika 2.4, jeden z rocznika 2.9, tak, gdzie też tam troszeczkę je modyfikowałem pod jazdę terenową. Przerabiałem przednie zawieszenie, właściwie przerabiałem, to za dużo powiedziane, tak, bo przerabiał kolega, tak, ja montowałem do swojego motocykla. Zresztą polecam Ciebie Griba, innym tutaj użytkownikom 650, także ogarnia fajnie przednie zawieszenia w starych DL-ach. No i też stary V-Strom miał też możliwość akcesoryjnego zawieszenia Wilbersa i wtedy V-Strom 650 z 15 cm w zawieszeniu miał 20. Tutaj nie będę porównywał tamtych motocykli z tym motocyklem, bo to 20 lat różnicy. V-Strom 650 no, wychodził w grudniu 2003 roku, także w tym roku staremu V-Stromowi 650 no, stuknie 20 lat. Fajny, niezawodny kumpel do wycieczek, ale przed nami kolejne dziecko Suzuki do turystyki adventure'owej, motocykl przygodowy Suzuki V-Strom DE 800. No i słuchajcie, co mogę powiedzieć o tym motocyklu. Zacznę od układu hamulcowego. Naprawdę te hamulce, <laughs> wrócę może do tej 650, no tam hamulce były bardzo, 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 bardzo przeciętne. Tutaj te hamulce, tak jak powinny być w nowoczesnym motocyklu, są bardzo dobrze wyczuwalne, dozowalne, naprawdę są ostre jak brzytwy. Ja większość tutaj też tych dohamowań na krętych odcinkach asfaltowych wykonywałem jednym palcem i nie było potrzeby używania dwóch palców czy tam całej dłoni. Bardzo dobry układ hamulcowy, przód czy tył. ABS też nie wkracza zbyt szybko tam powiedzmy do akcji przy jakichś agresywnych dohamowaniach na asfalcie. Hamulce bardzo mi się w tym motocyklu podobają. Zawieszenie. To też kawał dobrego zawieszenia do turystyki adventure'owej. Skok zawieszenia po 22 cm z przodu, z tyłu, zawieszenie Showa w pełni regulowane. Z tyłu regulowane też przy użyciu pokrętła napięcie wstępne sprężyny, czyli zawieszeniowo dostajemy motocykl bardzo fajny do turystyki adventure'owej. Jeżeli chodzi o prowadzenie tego motocykla, układ kierowniczy, motocykl bardzo poręczny, bardzo chętnie przechodzi z jednego złożenia w drugie złożenie. Też jak gdzieś go tam na tych nierównych asfaltach podbija, klei momentalnie to zawieszenie, tak, od razu można tym motocyklem chodzić w kolejny z zakrętów. Pozycja na tym motocyklu, jeżeli chodzi o kierownicę, do jazdy siedząc na tym motocyklu, no to idealna, tak? Kierownica szeroka, troszeczkę podwyższona, fajnie się na tym motocyklu siedzi, tak? Podczas takiej jazdy winklowej.
Przy jeździe terenowej, no pewnie w zależności, wiadomo, od wzrostu, tak, trzeba będzie sobie tam troszeczkę podnieść. Ja myślę, że tutaj takie 2-3 cm pójdę z kierownicą do góry, żeby ta pozycja na tym motocyklu była dla mnie stojąca wygodna. Ogumienie w tym motocyklu. No to też taka, powiedzmy, ciekawostka, bo dzisiaj te opony nawet docieraliśmy. Dealer 3city z Gdańska założył tutaj Pirelki STR Rally. Były wcześniej tutaj takie szosowe opony bodajże Dunlopa, które wcześniejsi testerzy troszeczkę tam na kwadratowo zjeździli i dealer stwierdził tak, no żeby motocykl te właściwości jezdne miał idealne, tak, no to zamówił nowe opony. My mieliśmy okazję te opony dzisiaj podocierać. No i do takiej lightowej turystyki przygodowej, no jest to bardzo fajna guma, tak, te Pirelki Rally STR. Co jeżeli chodzi o silnik, tak, no jest to 800, dwucylindrowa rzędówka. Naprawdę ten silnik można powiedzieć, że jest dynamiczny, tak? Ma 84 konie, niespełna 78 Nm. Przyspiesza w zależności od trybu różnie, tak? No jest mapa deszczowa, także tej mapy no raczej nie polecam używać, no chyba że ktoś boi się mokrego asfaltu, jest początkującym motocyklistą, to na pewno się to przyda, bo motocykl dostaje zamuły. W trybie B, tak, no jest to taki fajny tryb do włóczęgi, piesza, nie szarpie jakoś tam powiedzmy agresywnie, czyli do takiej niespiesznej turystyki ten tryb B na pewno będzie idealny. Jeżeli ktoś chce dynamicznie pojeździć, tak, power slidami gdzieś tam po szutrach, no to tryb A, no i motocykl wtedy jest gotowy do ataku. Nie? Naprawdę fajnie przyspiesza, przy dynamicznym odkręceniu na drugim biegu, no to lekko się unosi przednie koło, także widać, że ten piec ma duży, duży potencjał. Silnik naprawdę mnie urzekł, bardzo mi się spodobał. No i sam motocykl, tak, może wyglądowo, tak, budzić jakieś tam powiedzmy dyskusje, ale dla mnie jako kierowcy powiedzmy doświadczonego adventure'owego, jak wsiadłem na ten motocykl, no to wszystko mi się zgadza. Siedzę wysoko, szeroka kierownica, fajny sprężysty zawias. Także pierwszy taki kontakt, pierwsze dosłownie 100 metrów na tym motocyklu, wsiadam, tak, wszystko mi się zgadza, jakbym tym motocyklem jeździł od zawsze. No, nawijanie kilometrów, tak, czysta przyjemność. Kwestie jakiejś, powiedzmy, takiej jazdy w lekkim terenie, tak, bo dzisiaj taka była, motocykl nie jest tutaj zabezpieczony w jakiejś gmole, tak, jest to motocykl dealera, tak, więc testujemy go rozsądnie. Były szybkie odcinki szutrowe, zawieszenie bardzo dobrze Wybiera nierówności, jakieś bruki na szutrowych drogach, jakieś tam powiedzmy większe kamienie. Fajnie ten motocykl jest wyważony przy prędkości manewrowej, gdzieś tam jeżdżąc sobie po jakichś tam polnych drogach, wąskich, nierównych. Ja dzisiaj miałem okazję po mokrej trawie, po takiej kolejnie jeździć, tak? I bardzo, bardzo łatwo tym motocyklem mi się manewrowało w pozycji stojącej. Co do jakichś tutaj powiedzmy elementów, które trzeba będzie doposażyć, no motocykl, tak, no ma tutaj standardową szybę, tak, ona może jest lekko poszerzona, chroni jakoś tam przed tym wiatrem, tak, ale jednak w górną część kasku no sporo tego pędu powietrza trafia, więc do takiej jazdy turystycznej, tak, długodystansowej, gdzieś no na pewno albo deflektor, albo wyższa szyba. Myślę, że nawet deflektor tutaj by już dużo, dużo roboty zrobił. Do jazdy terenowej, no ta szyba jest fajna, tak, niska, nie ma problemu, tak, widzimy, co się dzieje dalej przed nami, pod kołem, tak, jakaś tam kolejnka, nic tam nie umyka, jeżeli chodzi o wzrok. Tutaj na pewno ta szybka się sprawdzi, tak samo handbary, które tam dobrze chronią przed wiatrem. Co do wyglądu motocykla, tak, to w ogóle się nie będę nad tym tutaj rozwodził, tak, albo się komuś podoba, albo nie podoba. Na pewno futurystyczny przód, z boku motocykl wygląda bardzo ładnie, tak. Jeżeli chodzi o drugą stronę, tak, mam na myśli wydech, no to przemilczę, tak, przemilczę. Jakbym nabył taki motocykl, tak, to jest pierwszy element, który wizualnie wymieniam, tak, bo brzmi tam powiedzmy przyzwoicie, tak, no ale no niestety nie wygląda. Także to jeżeli chodzi o to, co w tym motocyklu zmieniłbym od razu, tak. Jeżeli chodzi o cenę motocykla, to jest 54 900 zł, tak, jest motocykl wyposażony w bagażnik, tak, ma osłonę silnika. No naprawdę tutaj w tych pieniądzach dostajemy bardzo dobry motocykl, bardzo dobrze wyposażony, z bardzo dobrym zawieszeniem, z quick shifterem już. Ktoś może tam mówić, ale Honda tańsza, tak, no ale jakbyśmy sobie dołożyli quick shifter na przykład do Hondy, myślę o nowym Trampku 750, no to te ceny już takie różne nie są, a tutaj na pewno będziemy mieli lepsze zawieszenie. No i na koniec zostawiłem sobie taki smaczek, pozwolę sobie porównać dwa motocykle, którymi jeździłem, dwa motocykle przygodowe, Honda Transalp 750, tak, no i Suzuki V-Strom 800D.
Co w tych motocyklach mi się podobało, nie podobało? Te motocykle są podobne do siebie, aczkolwiek też w kilku aspektach różne. Jeżeli chodzi o zawieszenie, na pewno tutaj V-Strom dysponuje lepszym zawieszeniem, regulowanym i tu w zależności od wagi, stylu jazdy możemy tutaj wycisnąć z tego zawieszenia więcej. Także na pewno ten motocykl lepiej się prowadzi po takich dziurawych, krętych winklach, tak, po wyboistych jakichś drogach szutrowych. Tutaj na pewno zawieszenie jest na plus na Suzuki. Jeżeli chodzi o silniki w tych motocyklach, no to minimalnie lepszy jest silnik Suzuki. Tak to odbieram. Jest bardziej dynamiczny, zbiera się od samego dołu. Trampek, tak, no przyspiesza, mimo że ma tam prawie 92 konie, ale przyspiesza, no tak jakby jak Tenera na przykład 700, nie? Czyli no ten dół nie jest taki żwawy, tak jak tutaj, tak? W trybie A ten motocykl fajnie atakuje, tak, przyspiesza i tutaj jest na plus. Jeżeli chodzi o pozycję na motocyklu, w trampku inaczej się siedzi. Bardziej w motocyklu, tu ta pozycja jest wyższa, tak? Co mi osobiście bardziej odpowiada. W trampku troszeczkę jest tam niżej do ziemi, ta pozycja jest inna. No, kierownice są podobne, tak, jeżeli chodzi o szerokość i wysokość, tak, ale tutaj myślę, że V-Stromowa pozycja jest bardziej taką pozycją adventure'ową, którą znamy z GS-a 800, z Tigera 800, z KTM-a na przykład 790. Także pozycja jest taka, powiedzmy, wyższa, mi to bardziej odpowiada niż pozycja na Transalpie. Co na plus w stosunku trampek Suzuki do trampka? No dla mnie akurat w trampku z tyłu mamy 18-calowe koło, tu mamy 21,17, w trampku mamy 21,18. Jako że lubię motocyklami powłóczyć się gdzieś tam po bezdrożach, no ta osiemnastka, tak, powoduje, że no większy dobór mamy opon, tak, no i na luźnych nawierzchniach, większa powierzchnia styku, ten motocykl lepiej się na tej osiemnastce odpycha, tak. Co do wagi, tak, no trampek na papierze jest lżejszy i manewrowo przy jakichś takich zawracaniach, tak, no to czuć, że ten trampek jest troszeczkę lżejszym motocyklem. Tam z płynami jest 208, tu z płynami jest 230 kg, tak, ale nie jest to jakaś waga, która utrudnia ruch. Ja jeżdżę na co dzień Tigerem 800, który ma podobną masę do tego Suzuki, ale odczuwalnie moim Tigerem trudniej mi się manewruje i z takim, powiedzmy, większym oporem. Także motocykl bardzo fajnie jest wyważony.
Także co wybrać, tak? Czy Honda Transalp, tak? Czy Suzuki V-Strom? Dwa japońskie motocykle, dwa japońskie średniaki, które w tym roku wchodzą na rynek. Wiadomo, miłośnicy Hondy, tak, pewnie będą się skłaniać ku Hondzie, tak? Miłośnicy Suzuki ku Suzuki, tak? Ja akurat jestem starym trampkarzem, przejeździłem na trampkach wiele kilometrów. Honda jest bardzo bliska memu sercu, ale powiem po dzisiejszej jeździe, tak, a jestem też przed zmianą motocykla i szukam motocykla klasy średniej w takim budżecie do 60 tysięcy max, tak, no może nawet przesadziłem trochę, to w tej klasie średniaków po tej dzisiejszej przejażdżce, bo wcześniej Suzuki V-Stromem 800 nie jeździłem, ten motocykl mocno mi przypadł do gustu i nie wiem, tak, czy nie okaże się tak, że na taki motocykl niebawem wsiądę. Może poczekam jeszcze na malowania, które będą w przyszłym roku. Motocykl ten, który mamy, to akurat jest malowanie, które najbardziej mi się w tej chwili z tego, co jest, podoba. Nie wiem, czy Suzuki wprowadzi jakieś nowe malowania. Zazwyczaj jest dość oszczędne w takich designowych nowinkach, także może się okazać, że kolejne wydanie będzie w tej samej kolorystyce. No ale to albo się komuś podoba, albo nie. Także słuchajcie, motocykl jest w tej chwili do przetestowania. Dealer Suzuki 3city z Gdańska, tak, także tutaj motocykl jest dostępny, jeżeli ktoś jest zainteresowany, żeby pojeździć tym motocyklem, zapoznać się z nim, no to naprawdę jest fajny, fajny sprzęcik, pojedźcie, zobaczcie. My za chwileczkę tutaj z Kaszub wracamy z powrotem, żeby ten motocykl bezpiecznie odstawić do dealera. Ale dzisiejsza noc chyba będzie nieprzespana. Motocykl naprawdę, no, wywarł na mnie fajne, fajne wrażenie, tak, mimo że na otwarciu, które było bodajże już tam kilka miesięcy temu, byłem na tym otwarciu, no i motocykl mi się generalnie nie podobał. Tak sobie myślę, a tam te średniaki wprowadzają, no ale zobaczymy, pojeżdżę, pojeździłem trampkiem, pojeździłem teraz V-Stromem, no i powiem Wam, zastanawiam się nad tym motocyklem coraz, coraz, coraz bardziej. Kawał fajnego sprzęta. Ale to musicie sprawdzić sami. Trzymajcie się, pozdrawiamy Was z Kaszub i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!